Witajcie na winnicy. Ostatnio nie nagrywałem, jeden dzień nam uciekł. Po tym jak zebrałem próbki, nie wczoraj, przedwczoraj było 22 briksy i 8 kwasów, 8 gram na litr kwasów zmiareczkowania. Patrzę na mączniaka, przysycha, pewnie temperatura mu dała radę, bo nie było tutaj żadnych oprysków. No i zrobimy przegląd winnicy jeszcze raz po zbieraniem próbnych jagód. A co się wydarzyło? Widzicie, że skosiłem. Tak z grubsza na szybko przedwczoraj, po tym jak a chyba było widać, chyba nagrywałem tutaj przejazdy kosiarką. Robiłem timelapsy. No popatrzcie się, no wyglądają te sadzonki tragicznie. Pasowałoby zrobić oprysk, a nie ma czasu. Ale dzisiaj co mamy? Mamy glebogryzarkę i dzisiaj chcę przejechać wszystko do końca wzdłuż rzędów i przeglebogryzować. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Także bez jakichś zbędnych przechadzek po winnicy zbierzemy próbki do mierzenia. Dzisiaj nagram Wam w domu kalibrowanie pH metru oraz pomiar pH na tych gronach. Trochę się już przysuszają. Szara, bo powiem Wam, że grona mają no już na tyle bogaty cukier, że można by było je rwać.
A, skusiłem się, spróbowałem jedną. Są w ładnym stanie. Kwasy idą w dół, ale to już jest ostatni moment, by sprawdzić pH. Patrzę na te takie trochę nadgnite, brzydkie, ale nadal słodkie. Trochę inaczej smakują. Smakują tak bardziej. Znam ten smak, ale nie umiem wam określić. Jak sobie przypomnę, to może uda mi się was naprowadzić. O, tutaj coś gnije, czyli szara się wgryza. No psują się, psują. Ciekaw jestem, co to przebarwienie oznacza. Ale zaczyna się już robić, jak tu popatrzcie, to przejrzewa. Albo szara to jest. Osy skubią coraz bardziej. No są takie plamki. Powiem wam, że najchętniej bym to zbierał już. Nie wiem, czy tak się nie zrobi. Tu jest zjedzone, zjedzone. Tu coś opitala. Przeniosło się już tutaj. Tutaj coś. Tu są ładne. Nie są takie zbite.
Są ładniejsze. Nie tak zmasakrowane. Tam w tamtych rzędach je coś dopada. Takimi przejrzałymi owocami to pachnie. No nie, nie tyle pachnie, co smakuje. Tu jest szara, popatrzcie się. Się wdała. No będzie trochę czyszczenia tych gron. Dobra, wystraszyłem osę, nie będę tam pchał rąk. No jest, popatrzcie się. Włażą, niszczą. No i co? Dobra, z mojej strony tyle. Odpalam glebogryzarkę i jadę tutaj z tematem.
No jak widzieliście, w ten sposób glebogryzuję. Taki sobie efekt daje, ale coś zawsze. Tu były duże chwasty, to je praktycznie wymieszało z tą ziemią. Mam nadzieję, że trochę przysną. Zrobiłem na razie 3 rzędy, 4 zostały, ale już jest późno. Chcę jeszcze za widoku zrobić jedną rzecz. Muszę zrobić kilka zdjęć tym gronom i wysłać koledze. Czy faktycznie pospieszyć się z winobraniem, czy chwilę można poczekać. Zrobię mu parę fotek. Tutaj już nie ma co, ale przy okazji sobie zrobię kilka fotek do przeszkicowania krzaka na etykietę, bo taki jest plan. Może ten nie jest zły. A idę tym rzędem, który nie jest aż tak bardzo dotknięty.
No jest to gęsto poukładane. No już się robi coraz ciemniej. Nawet te zdjęcia. Słuchajcie. A widzicie? Popatrzcie się. Tu magnezu nie brakuje. Także może być coś na rzeczy. No, światła już nie ma. Światła już nie ma do dobrych zdjęć. Dobra, przejdźmy tu. Szukam ujęcia na etykietę, bo wymyśliłem, że... A przy okazji robię też uszkodzone grona, także nie przejmujcie się tym. Wymyśliłem, że córka przerysuje mi zdjęcie na szkic ołówkiem. Będzie się to idealnie nadawało na etykietę. Jest w szkole plastycznej, naprawdę idzie jej to rewelacyjnie. W szkicowaniu no po prostu przewyższa mnie o rok świetlny. No jest fenomenalna pod tym względem. Czekajcie, ten krzak jest dość ładny, to może go zrobię takiego. I pomysł jest taki, żeby z tego zbioru głównym motywem na etykiecie był krzak właśnie tak obsadzony gronami.
Wiecie co, jak teraz im ciemniej, tym lepiej to wygląda. Także za bardzo, za bardzo może już nie będę panikował. Ale chyba zrobimy winobranie w poniedziałek. Może tutaj to ujęcie jest fajne. Coś takiego. Dobra, naczaskałem tyle fotek, że coś się wybierze. I cóż, zmykam na dół do budy, bo mam tam trochę jeszcze przygotowań. Chcę uruchomić zdalne łączenie się z przekaźnikami, tak bym mógł chłodzić to wino zdalnie i mierzyć jego temperaturę. Muszę nawiązać kontakt z przekaźnikami i termostatem. Mam nadzieję, że mi się to uda. I muszę jeszcze poszukać pompy do wody obiegowej, bo nie wiem, gdzie jest. Dobra, kończę.